Witam w drugiej części paczki. Już po rozpakowaniu. Monety z serii Dzieje Złotego i Głowa Polonii 5 zł z 33, którą bardzo wyczekiwałem. Bierzemy się za wkładanie do albumów. Na bok moje nożyczki do rozcinania holderów. Pierwszym rzutem Polonia. Trochę szkoda mi tych holderów, ale ładny stan. Piękny. Normalnie meniczy z lekkimi uszkodzeniami. No i do kompletu z dwuzłotówką. Tylko dobra, jest. Dwuzłotówkę przy okazji poprawię. Dawno nie widziałem ich, bo nie zaglądam codziennie. Dobra, jest włożona. Jeszcze tylko z 33 brakuje mi dziesiątki z głową kobiety. Dwuzłotówkę przy okazji pokażę i pięciozłotówkę. Rewersy takie same, z taką samą datą. 33. Teraz seria 2 złote Golden Nordic. Roczniki różne. Dobra. I co tu mamy? Ten album. Tu mam z poprzedniego odcinka, to od razu nagrywam. I patrzę, czy tu się jakiś nie przyda. Chyba tu idzie to i tyle. Rozcinamy. Oczywiście monetki są w stanie meniczym. Możecie zadawać pytania w komentarzu. Czemu ja ich nie ważę? Otóż nie ważę ich dlatego, że kupuję od zaufanego sprzedawcy i wiem, że on mnie nie oszuka. Zaraz pokażę, jak się monetki prezentują. Tylko złość rzeczy nieżywych jest taka, że o, dobra. I to jest już ten album jest niepotrzebny.
Teraz biorę te następne 2006 do 2007 i tu mamy 2006. Przepraszam. Wszystko mi dzisiaj leci. I to jest, przepraszam, tu jest 2006 i gdzie to jest? Coś nie widzę. A, tu jest, dobrze. Tu jest głowa kobiety. Bardzo ładna ta seria jest. Teraz powkładamy sobie. Idziemy dalej. Żaglowiec to nie. Tu jest Nike. Chciałbym mieć taką z drugiej RP, ale jeszcze nie mam. Zaraz zaprezentuję. Spokojnie, o to się proszę nie martwić. Tylko foliki coś nie chcą wchodzić. Muszę je przetrzeć i dopiero wchodzą. Dobra, i co tu mamy jeszcze z 2005? Gdzieś tu było. Gdzie to jest? Coś nie widzę. To jest 2005? Jest niby 2000. Oj, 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 pomyliłem się. To jest 2004. Pomyliłem się, przepraszam bardzo. Tu jest twoje miejsce. A tu jest 2004. Gdzieś tu ja miałem chyba. No jest tu. Tu jesteś.
Już prezentujemy. 1 zł z 24. I żaglowiec z 2 i 5 zł z 36. Opisik. I tu też opisik. Dobra. Idziemy dalej. Tu jest 2 złotego 10 zł z 32. Opis. Jeśli kogoś to interesuje. I 5 zł Nike. 28. Napis. I już tam to chyba nic nie ma, ale sprawdzimy. Nie, nic nie ma. To dziękuję za oglądanie i cześć.